No, dzień dobry, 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 witam.
Dzień dobry.
Reakcja na studio, które przygotowałem, siema.
Siema.
Siemano, siemano.
A, już nagrywasz, już nagrywasz, siema, dobry.
A, już nagrywam, już nagrywam. Zapraszam, zapraszam, tutaj studio.
Ale jeszcze ktoś będzie? Kamil chyba, nie?
Nie, tylko wy.
Tylko my?
No.
A to Kamila nie będzie? Kurde, ale ten!
Jak fajnie.
Jezu.
Uważajcie, żebyście statywów nie kopnęli, bo jest idealnie ustawione.
Się przygotowałeś, widzę.
Tutaj będzie osoba zadająca pytanie.
No, ileś ty to robił?
Tutaj jest kamera z mikrofonem dodatkowym.
Kurde, ale chłop to zrobił, nie?
Co mówisz?
Aleś ty to zrobił, ileś ty to robił?
3 godziny. Uważaj, żebyście ten statywu, bo idealnie jest ustawione na tam.
Spoko.
Witam was bardzo serdecznie, jestem dzisiaj z Kasprem i Danielem. A dzisiaj będziemy odpowiadać na wspólnie zadane sobie pytania.
Siema.
Dokładnie.
Więc papierkami teraz porobię, kto leci pierwszy na stanowisko króla.
Ty.
<laughs> Nie, nie.
Przegłosowane 2-1.
Przegłosowałem.
No to ja lecę.
<laughs> Dobra, lecisz.
Dobra, lecimy.
O Boże.
O kurde, ale... Czekaj, muszę jakoś lepiej.
Ja się stresuję.
A, ja muszę wziąć ten.
Ja sobie to jakoś ustaw ładnie.
Czekaj, daj się odblokuję.
Pierwsze pytanie.
Aha, i na ile mamy czasu na odpowiedź?
Minuta.
Macie czasu na odpowiedź 30 sekund.
Dobra, 30 sekund.
Pierwsze pytanie, tylko ja sobie może nastawię stoper też.
No.
Hele. Mój kuzyn nazywa się Karol. Start.
Ja ci nie mogę powiedzieć.
No, pomyślcie. A to podnosicie po prostu, wiecie.
Wiem.
Czekaj, mamy jeszcze chyba 20 sekund albo 15.
Jeszcze macie 20 sekund dokładnie tam. W sensie 10 już. 5 sekund. 4, 3, 2, 1. Kartki do góry.
I tam coś...
Prawda. Nie, to jest fałsz niestety. Nie macie punktu. Mój kuzyn nazywa się...
Ale coś tak czułem, że on nigdy nie wspominał.
Właśnie...
Ale nigdy nie wspominał o swoim kuzynie.
Mój kuzyn nazywa się Kuba akurat. Ale też taka. Drugie pytanie. Urodziłem się o godzinie 17:00.
Skąd ja to mam wiedzieć?
3, 2... O nie, wyłączyłem, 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 wyłączyłem.
Nie wierzę.
Ale to jest porażka.
3, 2, 1, go!
No.
No, przemyślcie.
O 17, tak?
Tak, dokładnie tak.
Zawsze był fałszem.
<laughs> I teraz zaczęłam wziąć na logikę, ja?
Tak, na logikę. Tego się nie da inaczej powiedzieć niż na logikę.
Czekaj, on mi kiedyś coś wspominał chyba.
Nie no, mi na pewno nie.
Ja chyba nawet kiedyś mówiłem. Tak mi się wydaje. Kasper ma dobrze, jeden punkt.
No nie wierzę!
Dobra, Kasprowi napiszemy punkta.
Dobra, widzicie? Łatwo.
Tylko zastanawiam się, czy to będzie widać tego.
Ja... No mówiłem, że on kiedyś wspominał i to nie była 17 na 100%. Ej, tylko żebyś ty nie zrobił, że wszystko jest na fałsz, nie?
Majkę. Nie, tak nie ma. Mam nadzieję, że w kamerze widać, jak nie widać, to dam znak. Proszę bardzo.
Klikaj se, klikaj se. A ten telefon, żebym ci nie musiał znowu odblokowywać.
Dobra, bo mi zegarek.
Kacper, co? Opanowałbyś się.
Ale to jest krzesło.
Na nagrywaniu jesteś.
Uwaga, trzecie pytanie.
No.
Mój dziadek ma 82 lata. Daniel ma dobrze.
Wiedziałem.
Co? On ma 82 lata?
No, nie widziałeś go nigdy?
No widziałem, ale nie...
No właśnie ja go widziałem.
Ja nie dałbym mu 82.
A no widzisz, jednak tak się stało.
Żeby nie było, że na równo będziemy. Nagrywasz tak. To ma być zacięta rywalizacja.
Dobra, czy jesteście gotowi na trzecie pytanie? Tak! Tak! Dobra, to jest na serio, tam to się wytnie. Czy jesteście gotowi na trzecie pytanie?
No.
No to tak, czwarte pytanie. Moja ciocia mieszka w Irlandii. Zegarka już nie będę włączać, bo tu tylko marnuję czas, ale tak na oko.
Już.
Sekunda, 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 sprawdzam. Bo tutaj muszę ustawić. Prawda, oboje macie punkta.
Dobra, jest!
Jest! Ja wiedziałem, że coś mówił o cioci.
No wiedziałem! Mi też coś mówił, albo przy mnie.
Daniel, bo to jest zacięta walka, my mamy na równo, to nie. Ostatnie pytanie, teraz jest chwila prawdy.
Ostatnie, co nie?
Czy będzie remis, czy będzie
Ostatnie, co nie?
Mhm.
wygrany? Piąte pytanie dla Kacpra mówił oczywisty, tak twierdził.
Przynajmniej tak myślę.
Najbardziej lubię białą czekoladę. No i proszę państwa, oboje macie dobrze, gratulacje!
O Jezu, ja to wiedziałem, on zawsze mi twierdzi, że biała czekolada najlepsza jest.
No ja też! Ale jesteśmy na równo niestety.
No. Czyli remis.
Zobaczymy potem.
Potem jeszcze podsumujemy.
Zobaczymy.
Dobra, no to teraz leci kto? Kto chce?
Dobra, no gramy do jednego. 3, 4, 3, 4.
4, 3, 4.
Dobra, idę ja. <laughs> Najszybsze zwrot akcji. Dobra, witam w wiadomościach. Dzisiaj odpowiecie na 5 pytań.
Dobra.
Kurde, co to jest za krzesło? Dobra.
Postaw sobie to normalnie, a nie.
Dobra. Dobra, pierwsze pytanie. Czy mam trzech braci? Tomek ma dobrze.
Jest!
Łatwo, wiedziałem, wiedziałem.
Kogo niby?
Dobra, napisz dla mnie punkta.
Kubę?
Kuba, Bartek i Karol.
Łatwo.
Drugie pytanie, czy lubię Arizonę? Kto mnie dobrze zna, ten wie. Obydwaj mają źle.
Aha.
Łatwo.
<laughs> Łatwo Esa.
Ale punkty zapisz.
Ale obydwaj mają źle powiedział.
Aha, nie usłyszałam, dobrze, dobrze, nie było tematu. Kurde.
Dobra. <laughs> Trzecie pytanie to logiczne. Czy umiem gotować? <laughs> Oczywiście, że nie umiem. Czyli ma...
Albo ból. Ej, ale buldak, co nie?
Ale no w sensie ja nie umiem buldaka gotować, to się umie.
Ja Daniela dobrze wiem. Ja dobrze Daniela znam, więc jest duża szansa, że...
Strasznie znasz.
No.
Pewnie nie znasz jednej osoby. Bo nikomu o niej nie mówiłem praktycznie.
Dobra.
A jestem ciekaw, czy widzowie wy umiecie ugotować jedną potrawę, chociaż więcej niż Kacper. Okaże się.
Kacper umie, nie wiem, tylko...
No dobra. Ja umiem tosty zrobić. <laughs> Płatki na przykład, dobra. Czwarte pytanie, to jest tak logiczne. Kto mnie zna, ten wie. Lubię kawę. Oczywiście, że źle.
Cappuccino. No ale to jest kawa.
No, ale to...
No.
To jest rozpuszczalne, to nie
To też jest kawa.
Ale to jest kawa.
Ale jest rozpuszczalne.
Ale to jest kawa.
Ale to jest rozpuszczalne.
To jest kawa.
Ale to dalej jest kawa.
Kawa cappuccino to idealne połączenie pojedynczego espresso z mlekiem.
Ja.
O, i proszę bardzo, Izo.
No dobra, mogę wam to zaliczyć, ale dla mnie kawa to musi być taka mocna.
No, widzisz.
Jak już, jak to ma się nazywać kawa. Pamiętajcie.
O, ile go ma?
No dobra.
Piąte pytanie brzmi, czy miałem 3 psy i kota? Myślcie, myślcie.
Wydaje mi się, że tak.
Nie.
Tomek ma dobrze.
Łatwo?
Jak to?
Owczarek niemiecki, York i Labrador.
No
Ale jak byłem mały, to miałem Niemiec.
Ale na pewno twoje, a nie od babci, cioci.
No nie, na pewno były moje.
A kot?
A kot miał na imię Leon.
Filemon.
No Leon miał na imię. No ale nie pamiętam, jaka to rasa była, no.
No, czyli ile mam punktów? 3.
Tomek ma 3, ja też mam, ja mam 3.
Ja 4.
Kurde, Daniel dalej wygrywa.
No ale to zaraz się to zmieni.
Ale możemy go Kacper wyprzedzić teraz.
Nie, Tomek ma 5 punktów.
Jak 5?
4 ma.
Raz, dwa, trzy, no 4, ja też mam 4. Ty masz 3.
Trzy lata napisane. Dobra. Daniel teraz idzie. Daniel Orixo.
W ogóle powiem wam jeszcze widzowie, że możecie to trochę docenić, bo Kacper tutaj przylazł, nie wiem, pół godziny temu z Danielem, a ja tutaj siedziałem już od godziny której?
Nie wiem, ja jeszcze musiałem się tutaj busem dotargać.
10. Ale chłopie, ja od 10 to zacząłem robić, o 12... Nie, od 10 do 11:30 i potem od 14:30 do 15 jakoś. Czyli tak z 2-3 godziny.
No, dobra, dajesz.
Dawaj, czekaj, bałwanków nie zapaliliśmy, bo one się świecą, chłopie.
Dobra.
Teraz tak sobie, tak się zorientowałem.
To zagaśmy światło.
Dobra.
Będzie lepszy klimat.
Jak ktoś mnie bardzo dobrze zna,
O!
Nie no, zapal, bo jest trochę za ciemno.
jak ktoś mnie bardzo dobrze zna,
Tak myślę. Czekaj, jeszcze raz mów. O.
jak ktoś mnie bardzo dobrze zna, to na pierwsze pewnie odpowie dobrze. Mam dwie siostry.
No tak.
A ty jak odpowiadasz?
Jedną widziałem i druga wydaje mi się gdzieś indziej było.
Kacper ma dobrze. <laughs>
No nie.
Tylko Michasia ma.
No.
Tylko Michasia.
Zapisz mu punkta.
Zawsze zapiszę, będę sam najlepszy.
Czyli ile ma i jaka jest punktacja?
Ja mam 4 w tej chwili. No.
Kiedyś złamałem sobie rękę.
No tak. Chyba opowiadałeś nawet o tym.
Obydwaj dobrze.
Łatwo? Tak coś mi się wydawało.
Mam 5.
Czyli każdy ma po 5, tak?
No.
O, 5, 5, 5.
Zobaczymy kto...
Czekaj, czekaj, bo ja muszę tylko coś sprawdzić, bo ja nie wiem, czy ja dobrze zapisałem pytanie.
Potem trzeba będzie dogrywkę zrobić, jak ktoś będzie, nie? A ty nawet tę dogrywkę chyba nie byłeś przygotowany.
Nie byłem, ale...
Dobra, coś się wykombinuje.
Czy byłem kiedyś na Kubie?
Na czym?
Na wyspie
Na Kubie.
A na górze.
takiej, Kuba.
Na Kubie.
A to wyspa.
No.
A widzisz, jest się dobry z geografii, kuzyn.
No, no. Zobaczymy.
Dobra, daj tak, było chyba. No nie!
Daniel, ja cię zbyt dobrze znam.
No.
Ciul, że się znamy tylko rok. <laughs>
Czy chciałbym kiedyś skoczyć z bungee?
No <laughs> chyba tak.
Ej, że ja wszystkie na razie pytania mam dobrze?
<laughs> Chyba tak. <laughs>
Ja też, halo, ja też dam tak.
No, aha, ty jeszcze.
A, no, widzicie, jaki kolega zapomniał.
A ja mam 7 już, ja już mam 7 tak w ogóle, nie?
Co?
Ja już mam 7.
Nieźle.
No, ostatnie.
Czy mieszkał żeś kiedyś? Czy mieszkał... Kurde, nie umiem gadać po śląsku. Dobra, czy mieszkałem kiedyś w Familoku?
Familoku?
A co to jest?
Ja wiem, co to jest familok, ja mieszkałem na familokach.
No.
Czekaj, to ty mieszkałeś?
To się wytnie te moje... Czy żeś mieszkał w...
Kuzyn. Nie, wydaje mi się, że to jest prawda.
Obydwaj źle.
Obydwa źle? Nie mieszkałeś nigdzie?
Nigdzie.
Coś mi się wydaje, że on gadał o tym.
Nie, nie, nigdy nie mieszkałem w Familoku.
Kurde, ale miałem 4 na 5, fajnie. Mam 7 punktów.
No. Ja 4.
Czyli chyba oficjalnie wygrałem.
Ale czekaj. Wygrać wygrałeś. Ile ja mam punktów, a ile Tomek?
Łatwo. Drugie miejsce, Daniel ma trzecie miejsce.
Kurde, przegrałem.
Dobra, no to...
Kurde, bo ja wczoraj się nawet na tych pytaniach nie starałem. Jak ja tam.
Dobra, no to szykuję nagrody.
A będzie jakieś pocieszenie?
A, nie będzie niestety.
A. Wiesz, że się dzielisz.
Widzicie to?
No ale to też trochę dla mnie było pytanie, czy lubi białą czekoladę.
Lepszy zawsze zostanie najlepszy.
No.
Dobra, i tak się podzielę, bo...
Dobra, ustaw się teraz do zakończenia, Kaś. Dobra. Dobra, to się tak zrobi. A jeżeli wy chcecie więcej takich filmów, napiszcie w komentarzu. Do zobaczenia.
7. Ale mnie po uszach dało.
Ała, moje uszy.